Witam wszystkich tajemitonautów. W nawiązaniu do poprzednich odcinków, opactwo Saint-Denis jest dziełem opata Sugera, który wyobrażał sobie Kościół jako centrum nowego, oświeconego chrześcijaństwa. W swoich trzech książkach o budowie i konsekracji Kościoła genialny opat napisał trzynaście oddzielnych inskrypcji celebrujących święte światło. W jednym z tych znakomitych napisów na złotych drzwiach zachodniej fasady Suger pisze: Jasna jest szlachetna praca. Ta praca świecąca szlachetnie oświeca umysł, aby mógł podróżować przez prawdziwe światła do prawdziwego światła, gdzie Chrystus jest prawdziwą bramą. Na podstawie tych słów Suger rozwinął swoją teorię lux continua, czyli światła ciągłego. Jego celem było sprowadzenie prawdziwego światła Boga na świat, przyjście dnia starożytnych Egipcjan. Medalion z okna katedry Saint-Denis w Paryżu przedstawia Arkę Przymierza, niesioną na czterech kołach i przypominającą triumfalny rydwan. Wewnątrz arki widać laskę Aarona i tablicę prawa lub Torę. Woda symbolizuje tutaj olej Chrestos. Dominując nad obydwoma, majestatycznie wznosi się z głębin wodnych arki wielki filar podtrzymywany przez samego Boga Ojca. W pobliżu kół znajdują się cztery emblematy ewangelistów: lew, byk, człowiek i orzeł, które są, by tak rzec, granicami, elementami symbolicznego wozu. Arka jest wyraźnie widoczna jako cokół lub platforma krzyża. Arka zwieńczona krzyżem nazywana jest kwadrygą Aminadaba, triumfalnym rydwanem pieśni nad pieśniami, którą czterech ewangelistów musi ciągnąć na krańce ziemi. Jeden z trzynastowiecznych francuskich komentatorów pieśni, Honoriusz z Autun, wyjaśnia, że Aminadab, Badamina odwrócona, stojący na wozie, symbolizuje ukrzyżowanie. Zdaniem badaczy Arka jest tym samym co słup Ozyrysa. Jest to Arka Chrystusa. Kontrowersyjny dokument łączy powstanie templariuszy z tą arką. Pierwsza część dokumentu rzekomo została napisana po grecku w roku tysiąc sto pięćdziesiątym czwartym i twierdziła, że pierwotni dowódcy templariuszy byli inicjowani do tajnego stowarzyszenia pierwotnych chrześcijan gnostyckich pod przywództwem patriarchy Teokleta, który uczynił założyciela templariuszy dziedzicem sukcesji apostolskiej Jana Teologa.
Matter i Eliphas Levi byli przekonani, że początki kościoła Joannitów wywodzą się z sekty starożytnych chrześcijan znanych jako Mandejczycy. Nazwa ta wywodzi się od zwolenników Jana Chrzciciela, którzy żyli w Iraku. Gnostycy ci głosili naukę podobną do tej głoszonej przez Jana Chrzciciela, którego uważali za inicjatora Jezusa i za pośrednictwem którego ich mistyczna doktryna i misja zostały przekazane umiłowanemu apostołowi Janowi. Wśród osobliwych symboli tego zakonu Mendaj, znanego także jako zakon mędrców Jana i Chrześcijanie Jana, znajdowała się figura odciętej głowy brodatego mężczyzny, co dla niektórych było pamiątką męczeństwa ich pierwszego nauczyciela, co wielu badaczy i w tym my interpretują to jako symbol kompletnej Arki Przymierza. Sanskryckie słowo oznaczające gnozę lub mądrość brzmiało Inana, co po dodaniu aj staje się Jain, a po dodaniu o staje się Jon Ana lub Joanna. Daje to mocną wskazówkę dotyczącą wszystkich tajemniczych Janów, w tym umiłowanego ucznia Jana, ucznia, który był najbliżej serca Chrystusa, na którym Jezus oparł się podczas ostatniej wieczerzy i który nigdy nie zaznał śmierci. Mówiono, że Chrystus udzielił tajnej inicjacji temu Janowi, którego inicjacyjne imię brzmiało Łazarz. Przyniósł świętego Graala do wieczernika podczas ostatniej wieczerzy. Zachowali pierwotną tradycję ustną. Treść tych tekstów została w dużej mierze utracona, jednak fragmenty, które przetrwały, dotyczą fenomenalnych idei, które są skarbem w każdej księdze wysokiej magii, a wielu ezoteryków dałoby grube miliony, aby je posiąść. Owe idee przedstawiają to, jak można podróżować do odległych krain za pomocą magicznych środków, jak można dokonywać cudów za pomocą magicznych środków oraz jak można przekształcać rośliny i zwierzęta i jak można latać w powietrzu. Idee te były używane w praktyce, czego przykładem ma być konfrontacja Piotra i Szymona Maga, która odbyła się na latających maszynach w powietrzu. Można tutaj dopowiedzieć pewną historię, która mówi o tym, że między innymi Piotr i Szymon Mag posiadali latające dywany. Jeden z nich po konfrontacji trafił do Hiszpanii. Brnąc dalej, wydaje się, że templariusze Janowie są kontynuatorami dżinizmu. Założycielem dżinizmu około szóstego wieku przed naszą erą był Jina, znany także jako Mahavira, wielki bohater, którego zwolennicy uważali za ostatniego z wielu trithmakrów, budowniczych brodów lub odkrywców mostów, których przykład, jeśli zostanie naśladowany, może doprowadzić do uwolnienia się z koła odrodzeń w ciągu jednego życia. A więc mówimy tutaj o reinkarnacji oraz o naśladownictwie Mahawiry, które może uwolnić nas z wiecznej reinkarnacji. Etymologicznie rzecz biorąc, imię Jen jest połączeniem słów istota ludzka i dwa. Jest ono różnie tłumaczone jako dobroć, życzliwość oraz miłość. Gen oznacza miłość w języku Majów. Jak zauważa Huston Smith, Jen była cnotą cnót w sposobie życia Konfucjusza. Była to wzniosła, wręcz transcendentalna doskonałość, której, jak przyznał, nigdy nie widział w pełni wcielonej. Jen pokazuje ludzkie zdolności w najlepszym wydaniu. Zdolności te, jak widzieliśmy, nazywano Shide. To cnota tak wzniosła, pisze Smith, że nie można nie być ostrożnym, mówiąc o niej. Dla szlachetnych jest ona droższa niż samo życie. Osoba Jen jest niezwykle charakterna, wspaniałomyślna, bezinteresowna, empatyczna, o wielkim sercu. Kompletna arka jest archetypowym projektem, na którym opiera się ludzkie ciało lub bodhi, drzewo oświecenia Siddharthy Buddy. Gdy nałożymy na to system czakr, możemy zobaczyć, że Arka Przymierza, złoty pojemnik, w którym przechowywano tablice lub kamienie Boga, odpowiada obszarowi splotu słonecznego w ludzkim ciele. W świetle sposobu, w jaki odpowiada on naszemu mistycznemu systemowi ciała, uważa się za najbardziej fascynujące to, że urządzenie filarowe Ozyrysa miało być wyłożone złotem, stąd jego nazwa Złoty Kwiat. Kiedy ten złoty kwiat, to ludzkie ciało rozkwita, dzieją się niezwykłe rzeczy. Emituje ton, tonację lub oscylację życia. Ten ton, ta oscylacja jest przenoszona do mózgu przez nerwy lub gałęzie nerwu żołądkowo-pneumo i staje się owocem drzewa życia w szyszynce. Szyszynka była nazwą miejsca, w którym Jakub zobaczył Boga twarzą w twarz. Pneuma to żeńskie imię duszy, a gastrik od greckiego gastros odnosi się do żołądka. Inną nazwą nerwu pneumogastrycznego jest nerw błędny, czyli światło. Jest to pręt światła, który jest kanałem dla Chrystusa, który przenosi go w górę rdzenia kręgowego. Ta czakra jest bezpośrednio związana z emocjonalnym życiem jednostki. Jest to o tyle interesujące, ponieważ splot słoneczny odpowiada układowi sympatycznemu, który kontroluje konwersję materii nieorganicznej i organicznej w energie psychiczne. W tym przypadku sprawdza się powiedzenie: jesteśmy tym, co jemy.
Aktywacja tej czakry umożliwia przeżycia poza ciałem i uzyskanie zdolności uzdrawiania. Fascynujące jest to, że dwanaście plemion Izraela jest określanych jako dwanaście znaków zodiaków w kole. To one wyniosły wiedzę hermetyczną z czasów, kiedy Sahara była żyzną ziemią. W fizjologii odnoszą się do splotu słonecznego i dwunastu sił tam skupionych, jak pokazano na przeróżnych obrazach. Jedno z najbardziej czczonych powiedzeń Jezusa brzmi: Ja jestem światłością świata. Słowo świat pochodzi od słowa wirować, oznaczającego kręcić się jak koło. Ozdobna obwódka alchemicznego rysunku zawiera grupy nazw substancji zwierzęcych, mineralnych i roślinnych umieszczone w bańce w kształcie jajka. Ich związek z odpowiadającymi częściami ludzkiego ciała jest pokazany liniami przerywanymi. Ta postać mogłaby być atlasem, ponieważ jest pokazany trzymający świat wokół siebie. Pokazuje duchową energię świata, wchodzącą do spiralnego splotu słonecznego. To właśnie jest ten brakujący element Arki Przymierza.